Ten wyjazd nie był taki oczywisty. Po pierwsze dlatego, że region wyjazdu miał być zupełnie inny, a po drugie dlatego, że miał odbyć się prawie miesiąc wcześniej. Głównym czynnikiem była pogoda. Kiedy w zasadzie zrezygnowaliśmy, pojawiło się fantastyczne okienko pogodowe. Ale nie w miejscu, gdzie chcieliśmy pierwotnie jechać, czyli w Górach Rodniańskich, a bliżej Sybina i Transalpiny. Szybka decyzja, jedziemy pośmigać po Transalpinie. A przy okazji poszukamy sobie niedźwiedzi na trasie transfogarskiej. Nie chwaląc się, jesteśmy dość zorganizowani, dlatego pakowanie zajęło nie więcej niż 2 godziny. Potem tylko rozpiska zadań dla dzieci, krótka wizyta w teatrze, bo bilety kupione już w marcu, żal odpuszczać, krótki sen i wyjazd w niedzielę wcześnie rano. Niestety nie jest to bardzo blisko. Nie jest też przesadnie daleko, ale nie śpiesząc się czasowo trzeba na to przeznaczyć 12 godzin. Pierwszy nocleg zaplanowaliśmy sobie już na Transalpinie. Teoretycznie utrudnieniem jest blokada jednego odcinka w godzinach od 21 do 7 rano. Oczywiście jest to teoria, kto bywał na Rumunii, ten wie. W znajomym z wcześniejszych wypadów miejscu zaparkowaliśmy nad rzeczką na wysokości 1200 metrów nad poziom morza, grzecznie poszliśmy spać. Rankiem zastał nas szron, minus 6 stopni, ale pogoda ogólnie świetna, bez chmur i nieźle się zapowiadająca. Ruszyliśmy więc po kawce w górę, leniwie wspinając się na przełęcz Urdelę. Po drodze mały postój na śniadanie. Potem znów w górę. Tutaj drugie miejsce na kemping, jest już wysokość 2170 metrów nad poziom morza. Pogoda, jak widzicie, wyśmienita. Po drodze minęliśmy 3 samochody miejscowych i żadnych turystów. Normalnie o tej porze roku powinno być minimum 1,5 metra śniegu, a jest 15 stopni na termometrze. W słońcu grubo ponad 20. Bezwietrznie i bezchmurnie. Sztos. Pozostaje wrzucić na siebie ciuchy, przygotować rowery i w drogę.
Jesteśmy na wysokości 2200 prawie. No nie prawie. No prawie 2180. Na przełęczy Urdele. I wybieramy się na wycieczkę. Może się uda. O, kochana Rumunia. Widoczek. Mam nadzieję, że widać. Przynajmniej część. Owieczki. Mówię, że wydaje mi się, że ta droga szła za tamtą górką tam na dół, wiesz? Ale pojedziemy sobie tutaj. Mapy CZ nie znają. Chyba trafimy potem do auta, nie? Widzisz, jak po cyganie tak naprawdę, tylko bardziej stromo, nie? Wymyśliłem sobie fotosesję. Właśnie wjeżdżam na szczyt. W zero mocy. O, końcówka. 180 tętno.
O matko. No. Jakby to powiedzieć. To się nie kończy.
Idziemy? Już takiej prędkości momentalnie nabiera.
Postaram się pokazać, o co chodzi. Jesteśmy na wysokości 2100 metrów, 8 km od Transalpiny, w górach. Jest 21 października. Wspaniała pogoda, wspaniałe góry i jak okiem sięgnąć. Nie wiem, czy to będzie cokolwiek widać. W tej niby konwekcji. Tak.
Wbijamy na wprost.
Tak. Możemy, wiesz co, pojechać tam w prawo, jak tam jest ta droga. To zaoszczędzimy sobie połowę w pierniczu, o ile tam trawersuje.
Takie...
Dojedziemy sobie tam na koniec zobaczyć i tam w lewo potem z powrotem, nie?
Okej.
W ramach kilometrów. Mam jeszcze dużo baterii, także. Koło odkleja. Koło odkleja. To jest charakterystyczne, że człowiek nie wie, pod jaki pion wjeżdża bądź zjeżdża.
Okay. Ale te dołki to srogie. Ja bym tu poszła teraz lewą.
Srogo, co?
Typowe. Człowiek wjeżdża na górę, to w ramach nagrody ma następną.
Mówisz do mnie, się nie napędza, ja sam wycinasz taką szpachlę, no. Chyba tak.
Te górki mają około 2300 metrów i więcej. Nic nie widać na tych kamerach. Salut!
Where are you from?
From Poland, Polonia.
Comandamentul Comunicațiilor și Informaticii. Viva! Viva Vladimirești! Viva!
O, psiurek leży. <laughs> Pilnuje samochodu.
Słuchajcie, nie będzie żadnego podsumowania. Powszechnie wiadomym faktem jest, że góry w Rumunii są wybitne. W zasadzie jest to nasz drugi dom. Byliśmy tam dziesiątki razy. I za każdym razem wracamy jak do domu właśnie.
Używałem do tej pory różnych sprzętów do przemieszczenia się w tych górach. Na rowerze jestem tam, nie ukrywam, dopiero drugi raz, ale myślę, że nie ostatni. Na pocieszenie wrzucę Wam kilka ładnych obrazków z Transfogarskiej. Tutaj zdradzę, że żadnego niedźwiedzia nie spotkaliśmy, pewnie już poszły spać. Natomiast co? Nie pytajcie też o żadne GPS-X-y, traki, szlaki. Nie zawracaliśmy sobie tym głowy. Naprawdę nie jest to konieczne w tych górach. Do następnego. Hej!